Hej, <laughs> witajcie w nowym filmie, ale słońce świeci. Jestem teraz w swoim domu rodzinnym i tak sobie pomyślałam, że jest wiosna i wszystko budzi się do życia, wszystkie drzewa i kwiaty, i dzięki komu te nasze kwiaty mogą obudzić się do życia i mogą zakwitać? Dzięki dzikim zapylaczom. I ten odcinek trochę wyjątkowo poświęcę temu, jak dbać o małe owady, które <laughs> pomagają nam, żeby ta przyroda mogła istnieć. Zapraszam. Mam ze sobą ten oto sekator, żeby było nam łatwiej ścinać trzcinę, bo dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bardzo, bardzo łatwy domek dla dzikich zapylaczy, który możecie zawiesić w swoim, nie wiem, przydomowym ogródku i w nim mogą zimować owady. Im więcej naszej trzciny, tym więcej domków zrobimy dla naszych małych lokatorów. Ok, no i tak de facto to, co jest nam potrzebne, to ta trzcina, jakiś sznurek konopny, jakby naturalny i sekator. Nie mam statywu, więc to jest ryzykowna pozycja aparatu, ale dobra. Ja generalnie robię to tak, że mają mieć ten domek będzie miał długość jakieś 20-30 cm, czyli teraz całą tą trzcinę będę cięła na takie kawałki. A! Halo! <laughs> No i kiedy mamy już taki względnie jednej długości pęczek, to będziemy go wiązać. Oj, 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 wieje wiatr. Zrobiłam tutaj jeszcze taki jakby zawieszkę taką, ale chyba trochę inaczej to zrobię, bo będziemy wieszać to w ten sposób, mniej więcej na płasko. I to, co jest istotne, każdy taka dziurka to będzie jeden domek dla larwy czy owada, bo na zimę bardzo dużo owadów składa tu swoją larwę, czy tam larwy, zaklepia jakąś gliną, no i tak one sobie zimują, właśnie jakby też same zimują. To, co jest istotne, to to, żeby te końce, widzicie, żeby one były ostre. Wtedy ptaki nie mogą dziobać w to, bo po prostu kują się siadając, próbując siadać. Taki nasz domek najlepiej jest powiesić gdzieś, gdzie będzie trochę ochroniony przed wiatrem i oczywiście blisko kwitnących roślin. I ja mam taką ala altankę, gdzie będą winogrona i tutaj niedaleko są jabłonie, więc myślę, że to będzie dobre, dobre miejsce.
Z tej strony nie jest idealnie, ale tu myślę, że mi się udało. O! Takie domki dla dzikich owadów będą wykorzystywane między innymi przez pszczoły, takie jak murarka ogrodowa, która jest bardzo ładna, czy na przykład lepiarka wiosenna. Domki są różne, możecie kupić gotowe, możecie zrobić takie bardzo proste jak ja, które nie wymagają ani trochę sprytu, siły, niczego, a pomagają tym naszym owadom. To będzie wszystko na dzisiaj. Ja życzę Wam takich <laughs> słonecznych dni, jak ten, który mam dzisiaj. Pamiętajcie, możecie zawsze zasubskrybować kanał, napiszcie mi, czy w ogóle taki temat trochę związany z taką naprawdę ekologią Was interesuje, no i czy Wam się podobało i tak. I czy w ogóle zrobicie, czy się postaracie i zrobicie domek dla dzikich zapylaczy, hotel dla pszczół, dla owadów, czy jak zwał, tak zwał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Wiecie, bo to jest tak, że nie wszystkie te owady, które zapylają, mieszkają w jakichś domkach i ulach. Na przykład trzmiele, jest gatunek trzmiela, który mieszka sobie pod ziemią w takich norkach, które zrobi.